A w Pulsie Dnia zmieniamy teraz temat. Buduje osiedla, dziś walczy z osiedlową aleją. Wechta S.A., jedna z największych firm deweloperskich w Poznaniu, blokuje budowę ścieżki na Ratajach.
Mieszkańcy walczą o nią już od wielu lat. Są pieniądze, jest przetarg, będzie też 30-metrowa wyrwa.
Wyrwa to dzieło dewelopera, który zablokował budowę fragmentu alei na działce sąsiadującej z jego ziemią. Ma do tego prawo.
A mieszkańcy nie mają wątpliwości. To czysta złośliwość. Krzysztof Czub.
Ta droga od kilkudziesięciu lat jest głównym traktem spacerowym pomiędzy osiedlami bohaterów II wojny światowej i powstań narodowych. Aleją mieszkańcy Dolnych Rataj chodzą na przykład na ryneczek jagielloński,
który siłą rzeczy przyciąga bardzo duże potoki mieszkańców, a również jest duża parafia. To jest jedna z większych parafii w Poznaniu, Kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, do którego też i w godzinach wieczornych na msze święte i w niedzielę bardzo dużo, bardzo dużo ludzi chodzi.
Jesienią na szutrowej drodze tworzą się kałuże.
Najgorzej właśnie kobiety z dziećmi, te wózki to coś strasznego.
Najgorsze jednak, że na nieoświetlonej drodze dochodzi do wielu napadów.
Jedna pani straciła torebkę. No i w ogóle <laughs> nawet bywały takie po prostu przypadki, że nawet została przewrócona, poturbowana.
Aż strach przechodzić. To jest potwornie ciemno, że można w każdej chwili oberwać. Także uważam, no nie wiem, czy kto jest zainteresowany tym oświetleniem.
Zainteresowany był miejscowy samorząd.
O drogę tak naprawdę walczymy od ostatnich 6 lat.
Teraz się udało. Zarząd Zieleni Miejskiej ogłosił właśnie przetarg na oświetlenie i wybrukowanie drogi.
Potem będą nasadzone drzewa, a jeszcze przedtem, ze względu na to, że rosną tam topole, będą drzewa, 8 drzew, z tego co pamiętam, będzie usuniętych, wykarczowanych.
Zostanie posadzonych również 40 kasztanowców. Brukowana i oświetlona aleja powstanie od strony osiedla bohaterów II wojny światowej. Chodnik zbudowany będzie od strony Powstań Narodowych, ale tutaj, gdzie teraz stoję, będzie 30-metrowa przerwa. Na budowę środkowego odcinka drogi nie zgadza się bowiem spółka dewelopera Dariusza Wechty. Zaskarżyła ona inwestycję do samorządowego kolegium odwoławczego.
Sprawa została wniesiona, musi być nadany cały proces, powiedzmy, do aż rozwiązania przez samorządowe kolegium odwoławcze. W związku z tym będziemy realizować odcinek drogi z tą wyrwą,
na której nie będzie ani światła, ani bruku.
To jest paranoja, to jest nienormalne. Moim zdaniem, no chyba ktoś powinien puknąć się w głowę i coś z tym zrobić.
Nic nie można zrobić, mimo iż droga nie przechodzi przez teren dewelopera, tylko grunt miejski. Zaprojektowano nawet specjalny łuk chodnika, który omija działkę Wechty.
Ale ten łuk już nie wchodzi w swoich granicach w miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Rataje Park 2, dlatego musieliśmy uzyskać warunki zabudowy dla tego terenu, które uzyskaliśmy.
A które zaskarżył deweloper. Dlaczego? Ja dzwoniłem do Państwa rano. Dziś nie udało się nam z jego przedstawicielami porozmawiać.
Nie ma na ten moment akurat osoby, Która mogłaby z Państwem porozmawiać.
Tak.
Nie wiem, może umówmy się na telefon jutro?
Deweloper po niekorzystnym dla siebie wyroku w SKO może wnosić apelację do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, a potem do Naczelnego w Warszawie. Projektowany chodnik może mieć błotnistą wyrwę jeszcze przez kilka lat.
Nie ma odrobiny dobrej woli do tego, aby współpracować ze społecznością lokalną i mieszkańcami. Tak? To jest zachowanie po prostu rodem z Dzikiego Zachodu.
Ratajscy samorządowcy podejrzewają, że deweloper mści się za uchwalenie na pobliskim terenie Parku Rataje, gdzie Wechta chciał stawiać bloki. Przez wiele lat mieszkańcy walczyli o uchwalenie Parku Rataje. Teraz walczą o jego budowę. Pytanie, ile jeszcze lat będą walczyli z deweloperską złośliwością. Krzysztof Czub, Puls Dnia.